Witaj gorąco serdecznie, widzu z tej strony Rejko i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na dość bardzo ważny temat. Czy chciałbyś zmienić swoje życie, ale nie wiesz, jak to zrobić? Czy chciałbyś w dość szybki sposób osiągnąć sukces? Czy jesteś zmęczony całym swoim dzisiejszym, dotychczasowym, poprzednim?
Czy naprawdę nudzi Cię Twoja praca i chciałbyś robić coś innego, ale tak naprawdę nie wiesz, co chcesz robić i nie wiesz, jak się za to zabrać i nie wiesz tak naprawdę, jak żyć ogólnie w dzisiejszych czasach i tak naprawdę masz bardzo mało pieniędzy na
Nasuwa się bardzo dużo pytań, ale śpieszę z odpowiedzią. A raczej na te pytania może odpowiedzieć jeden i jedyny niepowtarzalny Brian Tracy i jego książka pod tytułem Cele. Zapraszam do oglądania. Czy chciałabyś być osobą sukcesu, która nie będzie zważać na wszelkie przeciwności losu i skupić się tylko na swoim wyznaczonym celu? Jak w ogóle zacząć? To jest bardzo istotne. Jak w ogóle zacząć sobie wyznaczać nowe cele? Nie wiesz? Ja też nie. Na te i inne pytania na pewno pomoże nam książka Briana Tracy'ego pod tytułem, tutaj będzie książka, a raczej pierwsza strona książki, Brian Tracy, która ma w swoim tytule Cele! Wykrzyknik. Zdobędziesz wszystko, czego pragniesz, szybciej niż myślisz. Nie tłumacz się! Działaj! Odkryj moc samodyscypliny. Sukces tu i teraz. Osiągnij wszystko, czego chcesz, szybciej niż się spodziewasz. Znalazłam w internecie właśnie tę książkę, która się właśnie tutaj wyświetla. Nie książkę, ale audiobook raczej. I może to być dość proste, jakby niby wiemy, o co chodzi, ale niby jednak nie. I kiedy się wsłucha w głos profesjonalisty, to jednak to wszystko nabiera sensu. Ja bardzo polecam tę książkę, a raczej audiobook i tutaj pod spodem link wstawię, żebyście mogli oczywiście wejść. I właśnie w dwudziestej szóstej, dwudziestej siódmej minucie mówi o ćwiczeniu, które jest bardzo ważne i które dzisiaj sobie wypunktujemy. Naprawdę w szoku byłam, ponieważ wydaje się, że to jest jakby dość wiadomy temat. Życie ogólnie składa się na wyznaczaniu swoich celów. My dążymy do czegoś. My po prostu musimy coś robić, bo jeżeli tego nie robimy i stoimy cały czas w miejscu, no to nie jesteśmy produktywni. Bardzo istotne jest to, co my po pierwsze myślimy, bo pierwsze nasze cele pojawiają się właśnie w naszych mózgach, w naszych myślach i ważne jest to, aby je realizować, urzeczywistniać. Tylko najważniejsza, na-, najistotniejsza rzecz jest taka, Aby napisać to i przelać na papier, wziąć A. kartkę, wziąć B. Długopis, wziąć C. Wszystkie nasze myśli i wszystko przelać na papier. To jest najistotniejsza rzecz, którą właśnie teraz musimy zrobić. Bardzo ważne jest to, żeby cały czas myśleć. My powinniśmy cały czas myśleć o naszych celach, wziąć się w garść, wziąć się do kupy, kopnąć siebie w tyłek i żeby w końcu to zrobić. Bo jeżeli się tego nie zrobi, to będzie się dalej stać w miejscu. A nie chcielibyśmy tego. Tak się właśnie zastanawiałam, dlaczego, dlaczego większość osób jednak nie osiąga tego sukcesu. Pomimo tego, że wyznacza swoje cele, to cały czas nie dochodzi do właśnie tego finalnego momentu, czyli sukcesu. To jest bardzo ciekawa książka, naprawdę, bardzo taka życiowa. Uświadamia nam niektóre sprawy, że jednak ludzie boją się próbować nowych rzeczy, boją się na przykład porażki. I to jest bardzo ważna rzecz, żeby swoich celów życiowych nie mówić na głos. Jeżeli powiesz komuś coś, co masz zamiar zrobić i do czego będziesz dążyć i okaże się, że w mniejszym okresie czasowym lub większym ci się to nie uda, no to chyba boisz się nawet tego, że ktoś się będzie z ciebie śmiał. Głupie, ale prawdziwe. Cel, a marzenie. To też jest bardzo ciężka sprawa. To są podobne, ale jednak dwie różne rzeczy. Różnią się tym, że w celach my musimy działać. Nic i nikt nie pomoże w tych celach. To my musimy sami zabrać się i ruszyć się i w końcu realizować swoje własne cele. Ponieważ uwierzcie mi, pod sam koniec, jeżeli osiągnie się te małe lub większe cele, to jest ogromna satysfakcja. Ale do rzeczy. Trochę się już bardzo rozgadałam, przepraszam, to są takie moje przemyślenia. Właśnie w tej książce, w pewnym fragmencie, Brian Tracy mówi o siedmiu podpunktach w pewnym ćwiczeniu, który właśnie w tym momencie każdy z nas może zrobić. Więc zanim y, y, sprawdzę i wyszukam sobie w moim laptopie, to weźcie sobie karteczkę, długopis, usiądźcie najlepiej wygodnie z kawką lub herbatką i sobie wszystko notujcie. Skup się, skup się, ja bym Ci radziła się skupić. Podpunkt pierwszy. Wyobraź sobie, że urodziłeś się z wielką mocą. Oj. Wyobraź sobie, że urodziłaś się z umiejętnością wyznaczania i dążenia do swoich celów. Do osiągania wszelkich celów, jakie możesz sobie tylko zapragnąć i wyznaczyć. Kim chciałbyś być tak naprawdę? Co chciałbyś teraz robić?
W jakim miejscu chciałbyś się znajdować? Podpunkt numer dwa. Napisz swoje czynności, które sprawiają Ci naprawdę ogromną przyjemność, które dają Ci największe poczucie sensu życia. Co możesz i powinieneś w tej kwestii zmienić? Nie tylko sobie o tym wymyśl, ale też to zmień. Zastanów się nad tym, jakim teraz jesteś człowiekiem, w jakim miejscu się znajdujesz i co mógłbyś zrobić, żeby tę sytuację zmienić. Podpunkt numer trzy. Zastanów się nad swoim życiem zawodowym i prywatnym. Próbuj zrozumieć tak naprawdę, jakie dotychczasowe myślenie i czynności kreowały Twój świat i świat pogląd. I światopogląd. Spróbuj zrozumieć, w jaki sposób Twoje dotychczasowe myślenie kształtowało Twój świat. Co możesz i powinieneś zrobić. Podpunkt numer cztery. Jeszcze dziś podejmij postanowienie, że od dzisiaj będziesz notorycznie myślał i działał <laughs> w podejmowaniu właśnie tego celu. Będziesz myślał i mówił o tym, co tak naprawdę chciałbyś robić w życiu i czego w życiu pragniesz. Nie będziesz natomiast skupiać się na negatywnych myślach i na tym, czego nie chcesz robić w swoim życiu. Podpunkt numer pięć. I to jest bardzo ważne. Określ cenę, którą będziesz musiał zapłacić do realizacji tego celu. A następnie podejmij decyzję, że właśnie tę cenę później w pewnym momencie zapłacisz. Podpunkt numer sześć. Wyobraź sobie, że nie masz żadnych ograniczeń. Nic cię nie, nie zatrzymuje. Znajomi, czy rodzina, czy hejterzy, czy inni ludzie, wszyscy inni ludzie. Wyobraź sobie, że ani świat, ani życie nie może ci odebrać twoich celi. Wyobraź sobie, że sukces w osiągnięciu wyznaczonych przez ciebie celów to rzecz pewna i że absolutnie nie musisz się niczego obawiać. Jakie cele byś sobie wtedy wyznaczył? Podpunkt numer siedem. Wskaż jedno działanie, które właśnie w tym momencie możesz podjąć, które powinieneś podjąć natychmiast w reakcji na wnioski wyciągnięte z powyższych ćwiczeń. Stwórzmy tak naprawdę swój własny świat. Każdy w dzisiejszych czasach żyje po swojemu. Nie dopuśćmy do tego, żeby ktoś inny ograniczał nas w wyznaczaniu swoich celów, ograniczał nas w działaniu i do spełniania swoich marzeń. Nieważne z jakiej rodziny jesteś, nieważne ile masz pieniędzy, nieważne tak naprawdę co teraz robisz, to wszystko może się zmienić, jeżeli tylko będziesz o tym myślał, będziesz działał i skupisz się na sobie, a nie na innych.
Skup się na swoim własnym celu, to on jest teraz najważniejszy. I takie myślenie, zdrowe myślenie i takie podejście naprawdę działa. Więc jak najbardziej jeszcze raz przypominam, link jest w opisie. W tym momencie będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujesz i zalajkujesz ten oto mój kanał, filmik, kanał. Będzie mi niezmiernie miło i na pewno posunie moją pracę do przodu, ponieważ może się domyślicie albo może się nie domyślicie, moim celem jest właśnie rozwijanie się na tej platformie YouTube, więc będzie mi ogromnie miło. Dziękuję. Więc dziękuję bardzo jeszcze raz, przesyłam całuski. Widzimy się już w kolejnym odcinku i filmiku, więc żegnam się z Wami. Pa!